E, witam was bardzo serdecznie. Gramy w Throw y, y, i ja. Mm, I teraz będziemy strzelać.
To miejsce.
I jak zawsze siódme miejsce. <laughs> I znowu siódme miejsce. To jest po prostu standard. No nie, no ja muszę internet wyłączyć. No nie. Nie, nie chcę z jednej strony internetowej. Okej. No! Dobra, gramy dalej. Dobra, ja już wiem, jak zrobić, żeby... Aha. Czemu ciągle ja mam siódme miejsce? To jest nienormalne.
Dziwna jakaś gra. Albo taki poziom trudności.
Dobra, to będzie na koniec, bo znowu reklama.